To robisz tak, robisz, ja w ogóle się nauczyłem robić trochę też, ja lubię to robić, lubię dostarczać coś dobrego, ale zacząłem dbać o to, żeby mój odbiorca był usatysfakcjonowany, też zadowolony z tego, a na przykład kiedyś robiłem materiały bardziej skupione na mnie, takie, że ja chciałem, żeby człowiek usłyszał mnie i ja mówiłem, ja żyję tak, ja, wiesz, ja trenuję tak, ja jem tak, ja się zachowuję, ja.
Mhm. Mhm. Mhm.
A zacząłem robić filmy tobie, nie?
Mhm.
Co tobie by się przydało, co ty byś wolał, wiesz, bo mam swoje spełnione, ale lubię dalej robić te materiały.
Mhm. Mhm.
I na przykład to jest to podejście, że jakąś wartość dostarczam tym, co robię, tak mi się wydaje, odbiorcy, ktoś coś ogląda, się czegoś dowiaduje, albo tak, wiesz, tak w fajny sposób, no nie?
Mhm.
Ma tam jakąś mieszankę emocji, że dostanie jakąś wiedzę, dostanie troszkę emocji, troszkę nim potarga, troszkę się zdziwi, zaskoczy. I to jest też, jakby trzeba, właśnie to jest tylko umiejętność przekazu, ale to wychodzi, to jest analiza ta biznesowa, o której no to trzeba analizować i patrzeć, trzeba stawać się lepszym, wnosić poprawki.
Mhm. Mhm.
Stale starasz się być jakby lepszym w tym, co robisz.